Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym projekcie. Dzisiaj nie będzie to projekt stolarski, a po części związany ze stolarnią, czyli z tych oto tutaj elementów, które mam wydrukowane z drukarki 3D, poskładamy ramię, nie wiem, jak coś w tym stylu, ramię do akurat w tym przypadku telefonu, dzięki któremu będę w łatwy sposób mógł gdziekolwiek zamocować, znaczy taki jest zamysł, żeby gdziekolwiek zamocować właśnie to ramię, na którym będzie umiejscowiony, przykręcony, przyczepiony telefon, którymi nagrywam najczęściej właśnie filmy dla Was. Tutaj właśnie widzicie te wszystkie elementy. Mam wydrukowane nakrętki, znaczy można powiedzieć takie obudowy nakrętek, które ułatwią przykręcanie, dokręcanie. Tutaj są śruby szóstki, 35, 35, 40 i chyba 45 albo 50, nie pamiętam. Wziąłem kilka rodzajów z tego względu, żeby właśnie no, nie mieć później problemu z jedną śrubką, która będzie za krótka czy za długa. To są wsporniki, na których się będzie to ramię poruszało. Tu jest środkowa część tego ramienia, część dolna tutaj, jak i część górna, do której będzie przymocowany telefon. I tu są, można powiedzieć, takie pomiędzy elementy, które będą się znajdować właśnie w tych oto uchwytach. Może coś tam będę wstępnie jeszcze opowiadał. Póki co nie zamierzam. Biorę się za pracę. Gdzieniegdzie będę niektóre elementy doczyszczał. To oczywiście jest projekt. Jeżeli będziecie chcieli, to umieszczę link pod filmem do tego ramienia. Ono będzie jeszcze ewoluował, bo będę chciał zrobić różne sposoby mocowania tego do na przykład czy takiego oto wózka, czy jakiejś półki, która akurat będzie tutaj jest nad piłą, nad ukośnicą, czy gdziekolwiek tutaj, gdzie właśnie coś będę toczył tokarką. No zobaczymy. W każdym razie, żeby to było uniwersalne, żeby to po prostu no, zdawało egzamin i przede wszystkim, żeby uniknąć takiej sytuacji, tak jak kamera, telefon, który stoi przede mną, jest na statywie, na trójnogu I czasami naprawdę jest problem, żeby gdzieś to ustawić, żeby nie przeszkadzał mi w pracy, jak i po prostu, no, żeby było gdzie go postawić, tak? Taki trójnóg, żeby był stabilny, żeby nie przewrócić sobie tego telefonu. Musi być troszeczkę rozłożony, te nogi muszą być rozłożone. Ten, który właśnie tutaj mam, on jest fajny, ale żeby był stabilny, muszę bardzo szeroko go rozstawić, a nie zawsze na półkach mam po prostu na to miejsce. Jeszcze wystarczy, że gdzieś tam nacisnę, no i on się samoczynnie składa, więc nie jest taki super do końca. Dobra, bierzemy się za pracę.